Siema widzowie, dzisiaj sobie ponagrywam. Tak naprawdę to nie wiem co. O, mam tu codzienny prezent. Aha. Czy odbiorę? Nie odbierałem. Ale widzowie, uwaga, uwaga. Otwieram karnet zadymiarski plus. Tak. Odbieramy, widzowie. Od razu, prosto z grubej rury. Mi się czekać nie chce. Ja nie mogę. Cyk, pyk. Widzicie, ile tego jest? Emotki. Kolejne. Znowu błyskotki. Gemy. Wow. Kolejna emotka. Wow. Widzowie, czy wy to widzicie? Ja nie mogę. Ej. Ej, ile tego jest? Naprawdę, widzowie. Ja szybko odbieram jak najszybciej, nie? Taki jestem podjarany. Hmm? Fajnie. Okej. O, dobra, teraz dowolny epicki zadymiarz. Albo za darmo. Chyba. Larry, Larry czy... Widzowie, wiecie co? Ja chcę mieć kita. Jest, mam kita! Mam kita, widzowie! Nie mam? Aj. Nie wiem dlaczego, ale pewnie zaraz go będę miał. Dobra. Szybko odbieramy sobie. Leci star drop. O. Kit. Do dzieła, szybko. Rzadki, szybko rzadki. Dalej. Gemy. Ale gemów mam. 80. Dobra, smutna emotka. Szybko kolejny star drop, bardzo rzadki. Kozak. 1000. Kolejny 1000. Błyskotki. Rzadki. Okej. Tutaj sobie odbieramy. Na Gale'a. Okej. Epicki. U, do Bibi. Ha. Wow, kozak. No i jak to mówiła Bibi, to tyle. Sayonara! <laughs> Widzę. Niedługo będę miał tego skina do kita. Nara.